Rozdział 28. Pobity szeryf Ali uciekł z kraju, nie opierając się dłużej. A gdy nieszczęśni, prześladowani wieśniacy zaczęli wypełzać z dżungli i wracać do swych butwiejących domów, Jim w porozumieniu z Dainem Warisem wybrał z pomiędzy nich starszyznę. Tym sposobem stał się istotnym władcą kraju. Co się tyczy starego Tunku Allanga, z początku jego strach nie znał po prostu granic. Opowiadają, że usłyszawszy o zdobyciu wzgórza Allang, rzucił się twarzą na bambusową podłogę w sali przyjęć i leżał nieruchomo przez całą noc i cały dzień, wydając zduszone jęki tak przerażające, iż żaden człowiek nie śmiał podejść bliżej niż o długość włóczni do jego wyciągniętej postaci. Radża widział już oczyma duszy, jak wygnany haniebnie z Patusanu wędruje, opuszczony, obdarty ze wszystkiego, bez opium, bez swych kobiet, bez świty. Łatwa zwierzyna dla każdego, kto by chciał po nią sięgnąć. Po szeryfie Alim przyjdzie teraz kolej na niego. A któż by się oparł napadowi poprowadzonemu przez takiego szatana? I rzeczywiście, Radża zawdzięczał życie i władzę, taką jaką miał jeszcze wciąż podczas mego pobytu w Patusanie, wyłącznie zapatrywaniom Jima na sprawiedliwość. Bugisom chodziło niezmiernie o załatwienie dawnych porachunków, a niewzruszony stary Doramin żywił nadzieję, że ujrzy swego syna na stanowisku władcy Patusanu. W czasie jednej z naszych rozmów pozwolił mi wejrzeć w tę swoją tajną ambicję. Nie znam nic doskonalszego w swoim rodzaju od dostojnej ostrożności, z jaką Doramin podchodził do przedmiotu. Zaczął od oświadczenia, że i on swego czasu zażywał siły za młodych lat, ale teraz oto się postarzał i jest już znużony. Jego potężna budowa i wyniosły wyraz małych oczek, rzucających mądre, przenikliwe spojrzenia, przypominały nieodparcie starego, chytrego słonia. Powolne wznoszenie się i opadanie szerokich piersi było potężne i miarowe jak wzdymanie się spokojnego morza. Oświadczył, że i on również pokłada bezgraniczną ufność w mądrości Tuana Jima. Gdyby tylko mógł uzyskać od niego obietnicę, jedno słowo by wystarczyło. Sapliwe milczenie Doramina i głucho dudniący jego głos przywodziły na myśl ostatnie wysiłki przemijającej burzy. Usiłowałem odwrócić rozmowę. Przychodziło mi to z trudem, bo nie ulegało wątpliwości, że Jim miał w ręku siłę. Rzekłbyś, iż w nowym swym świecie rozporządzał wszystkim według własnej woli, ale powtarzam, wszystko to było jeszcze nic w porównaniu z myślą, która mi zaświtała, podczas gdy słuchałem Doramina z pozorną uwagą, że Jim nareszcie zawładnął prawie zupełnie swym losem. Doramin niepokoił się o przyszłość kraju. Byłem uderzony sposobem jego rozumowania. Mówił, że każdy kraj pozostaje tam, gdzie go Bóg umieścił, lecz biali ludzie przybywają i po krótkiej chwili odchodzą.
Ci, których pozostawili, nie wiedzą, kiedy się spodziewać ich powrotu. Biali odjeżdżają do swego kraju, do swego narodu, więc i ten biały także. Nie wiem, jak to się stało, że się zdradziłem w tej chwili, oświadczając energicznie: nie, nie. Cała waga tej mojej niedyskrecji ujawniła się, gdy Doramin zwrócił ku mnie twarz, której wyraz zastygły w surowych, głębokich bruzdach pozostał niezmieniony, jak na wielkiej brunatnej masce, i rzekł po namyśle, że to jest zaiste dobra nowina. I chciałby wiedzieć, dlaczego Tuan Jim nie odejdzie. Z drugiej strony, obok mnie żona Doramina, podobna do małej, dobrodusznej czarownicy, siedziała z nakrytą głową i podwiniętymi nogami, patrząc przez wielki otwór w ścianie. Twarz miała odwróconą. Widziałem tylko zbłąkane pasmo jej siwych włosów, zarys wysokiej kości policzkowej, lekki, żujący ruch spiczastej brody. Nie odrywając oczu od rozległego widoku lasów rozpostartych aż po góry, zapytała mnie tonem pełnym litości, jak to się stało, że Jim, taki jeszcze młody, wywędrował w dalekie kraje poprzez tyle niebezpieczeństw. Czyżby nie miał domu ani rodaków? Czy nie ma starej matki, która by pamiętała zawsze jego twarz? Byłem zupełnie nieprzygotowany na to pytanie. Zdobyłem się tylko na mruknięcie i pokręciłem głową w nieokreślony sposób. Zdaję sobie doskonale sprawę, że potem usiłowałem bardzo niezręcznie wyplątać się z trudnego położenia. Jednak od owej chwili stary Nakoda stał się milczący. Obawiam się, że nie bardzo był zadowolony. Dałem mu widać dużo materiału do rozmyślań. Dość dziwnym zbiegiem okoliczności tak się złożyło, że wieczorem tego samego dnia, który był ostatnim dniem mego pobytu w Patusanie, spotkałem się jeszcze raz z tym samym pytaniem, z tym dlaczego, odnoszącym się do losu Jima, na które odpowiedzieć nie mogłem. A to mnie prowadzi do dziejów jego miłości. Pewno myślicie, że to jest historia, którą sami możecie sobie wyobrazić. Słyszeliśmy o tylu podobnych przygodach i większość z nas nie wierzy wcale, aby miłość grała w nich rolę. Uważamy je zwykle za miłostki, w najlepszym razie za przelotne namiętności, za dzieje młodzieńczych pokus, skazanych w końcu na zapomnienie, nawet jeśli przechodziły przez okres prawdziwej tkliwości i żalu. Ten pogląd jest na ogół słuszny. I może także w tym wypadku, a jednak nie wiem. Opowiedzieć tę historię nie jest bynajmniej tak łatwo. Byłoby niesprawiedliwością brać ją ze zwykłego punktu widzenia.
Z pozoru jest to wydarzenie bardzo podobne do innych. Ja tam jednak dostrzegam tragiczną postać kobiecą z pieczęcią milczenia na ustach. Cień okrutnej mądrości, pogrzebanej w samotnym, opuszczonym grobie, spoglądający bezradnie i tęsknie. Ów grób, na który się raz natknąłem podczas rannej przechadzki, przedstawiał się jako nieforemny, brunatny kopiec, opasany u samej podstawy szlakiem z inkrustowanych kawałków białego koralu i ogrodzony płotem ze ściętych drzewek, na których pozostawiono korę. Girlanda z liści i kwiatów wiła się po wierzchu cienkich słupków, a kwiaty były świeże. Tedy, choć przyznaję, że cień kobiety istniał może tylko w mej wyobraźni, mogę w każdym razie zaznaczyć ważki fakt. Ów grób utrzymany był starannie. Kiedy wam powiem w dodatku, że Jim wzniósł własnoręcznie sielski płot naokoło kopca, dostrzeżecie zaraz odrębność tej historii, jej indywidualny charakter. W tym podzielaniu wspomnień i uczuć drugiej istoty jest powaga dająca dużo do myślenia. Jim posiadał sumienie. I to romantyczne sumienie. Żona ohydnego Corneliusa przez całe życie nie miała innej towarzyszki, powiernicy i przyjaciółki poza swą córką. Jak się to stało, że biedna kobieta wyszła za mąż za tego odrażającego Portugalczyka z Malakki po rozstaniu się z ojcem swego dziecka i jak się odbyło to rozstanie? Czy przez śmierć, która bywa niekiedy miłosierna, czy przez bezlitosny nacisk konwenansu? Pozostało dla mnie tajemnicą. Z niezliczonych wzmianek, które słyszałem na ten temat od Steina, znającego tyle różnych historii, jestem przekonany, że nie była to zwykła kobieta. Jej ojciec, biały człowiek i wysoki urzędnik w dodatku, był jednym z tych wspaniale uzdolnionych ludzi, którzy nie są dość tępi, aby osiągnąć powodzenie, to też kariera ich kończy się często w cieniu. Sądzę, że tej kobiecie brakowało również zbawiennej tempoty i kariera jej skończyła się w Patusanie. To wspólny los wielu z nas. Bo gdzież jest człowiek? Mam na myśli prawdziwie uczuciowego człowieka, który nie przypomina sobie mgliście, jak w pełni posiadania został opuszczony przez kogoś lub coś cenniejszego od życia. A to wspólne nam przeznaczenie pastwi się ze szczególnym okrucieństwem nad kobietami. Nie wymierza im kary jak władca, lecz zadaje im przewlekłe katusze, jakby chciało nasycić swój tajny, nieugaszony gniew. Można by pomyśleć, że los przeznaczony do rządzenia nami na tej ziemi szuka zemsty na istotach, które są najbliższe wyzwolenia się z pęt ziemskiej przezorności, bo tylko kobiety umieją niekiedy włożyć w miłość ów pierwiastek, zaledwie dostrzegalny, który przejmuje nas lękiem jak zetknięcie z czymś pozaziemskim. Pytam siebie z zaciekawieniem, jak też świat wygląda w oczach kobiet.
Czy ma kształt i treść, która nam jest znana? Czy ma powietrze, którym my oddychamy? Wydaje mi się niekiedy, że to musi być kraina nielogicznych wzniosłości, kipiąca od uniesień dusz ważących się na wszystko, opromieniona chwałą wszelkich możliwych hazardów i wyrzeczeń. Ale podejrzewam, że na świecie takich kobiet jest bardzo mało, choć oczywiście zdaję sobie sprawę z mnogości ludzkiego rodzaju i równowagi liczebnej między obu płciami. Jednak jestem pewien, że matka dziewczyny była najprawdziwszą kobietą, taką samą, jaką zdawała się być córka. Wyobrażam sobie często obie. Z początku widzę młodą kobietę z dzieckiem, potem starszą kobietę z młodą dziewczyną, wśród okropnej jednostajności i szybko mijających lat. Widzę je za zaporą lasu, samotne wśród wiru życia, a każde słowo, które zamieniają, przeniknięte jest smutkiem. Matka musiała prawdopodobnie zwierzać się córce i to nie tyle z faktów, co z najgłębszych uczuć. Żalu, lęku. Zapewne padały i przestrogi, których dziewczyna nie rozumiała w całej pełni, póki matka jej nie umarła i póki Jim się nie zjawił. Wówczas z pewnością zrozumiała wiele, choć nie wszystko, a chyba lęk przede wszystkim. Jim nazwał ją słowem, które oznacza coś drogocennego, na przykład drogocenny kamień. Nazwał ją klejnotem. Prawda, że ładnie? Ale on miał w sobie wszystkie możliwości. Był godzien swego powodzenia, tak jak i w gruncie rzeczy zasłużył był na swoje nieszczęście. Mówił do niej klejnocie, a wymawiał to zupełnie tak, jakby wołał Janko. Rozumiecie? Takim spokojnym, małżeńskim, poufnym tonem. Usłyszałem to po raz pierwszy w 10 minut po przybyciu na dziedziniec Jima, który o mało co nie oderwał mi ręki, potrząsając nią na powitanie, a potem rzucił się na schody i jak rozradowany chłopczyk zaczął się awanturować u drzwi pod ciężkim okapem. Klejnocie, słyszysz, klejnocie, prędko, przyjechał mój przyjaciel. Nagle zajrzał mi w oczy w półmroku werandy i szepnął poważnie. Pan rozumie, to jest tylko bez żadnych żartów. Nie umiem wypowiedzieć, jak wiele jej zawdzięczam, więc też widzi pan, ja zupełnie jak gdyby... Jego gorączkowy, niespokojny szept urwał się nagle. Wewnątrz domu mignęła biała postać. Rozległ się słaby okrzyk i z ciemnego pokoju wyjrzała dziecinna, lecz pełna energii twarzyczka o delikatnych rysach i głębokim, uważnym spojrzeniu, jak ptak z głębi gniazda.
Uderzyło mnie naturalnie imię, jakim Jim na nią wołał, ale dopiero później zwróciłem uwagę na związek tego imienia z dziwacznymi pogłoskami, które doszły mnie podczas podróży w małej osadzie na wybrzeżu, około 230 mil na południe od ujścia patusańskiej rzeki. Szkuner Steina, na którym podróżowałem, zawinął tam po jakieś produkty. Wysiadłszy na brzeg, przekonałem się z wielkim zdziwieniem, że ta nędzna miejscowość szczyci się stałym rezydentem, trzeciorzędnym urzędniczyną, drabem mieszanego pochodzenia, wielkim, tęgim, ociekającym tłuszczem, o mrugających oczach i wywiniętych, świecących wargach. Zastałem go leżącego na wznak na trzcinowym leżaku. Był obrzydliwie rozpięty. Na czubku parującej głowy miał wielki zielony liść, drugi zaś trzymał w ręku i wachlował się nim leniwie. Więc jadę do Patusanu. Ach tak, spółka handlowa Steina słyszał o niej, wie, że Stein ma koncesję. Ale mnie nic do tego. Teraz tam wcale jest nieźle. Zauważył niedbale i mówił dalej, przeciągając. Dostał się tam podobno jakiś biały włóczęga. Jak? Co pan mówi? Pański przyjaciel, aha. A więc mówiono mi prawdę, że to jeden z tych Verdamte. Czegóż on tam szukał? A, hycel, więc się potrafił tam wśliznąć. Co pan mówi? Nie byłem tego pewien. Patusan, oho, podrzynają tam gardła jak nic, ale co mi do tego? Urwał i zaczął jęczeć. O, Boże ty mój, ten upał, ten upał. Wobec tego, co pan mówi, może i jest trochę prawdy w pogłoskach o... Zamknął paskudne, szkliste oko. Powieka drżała mu w dalszym ciągu, a drugim zerknął na mnie ohydnie. Niech pan posłucha, rzekł tajemniczo. Jeżeli, rozumie pan, jeżeli tamten facet dobrał się rzeczywiście do czegoś, co warte zachodu, nie do jakiegoś zielonego szkiełka, kapuje pan, jestem oficjalną osobą. Otóż niech pan powie temu szelmie. Co? Jak? Pański przyjaciel. Przewalał się wciąż spokojnie po leżaku. Tak pan mówi. Bardzo pięknie. Miło mi, że mogę dać panu te wskazówki. Pan chciałby pewno także trochę się na tym obłowić. Proszę mi nie przerywać. Pan mu powie po prostu, że słyszałem o tej historii, ale rządowi nic nie doniosłem. Jeszcze nie. Rozumie pan?
I po co donosić, prawda? Niech pan mu powie, żeby się u mnie stawił, jeśli go wypuszczą żywego z kraju. Powinien pilnować swej skóry. Co? Obiecuję, że żadnych pytań zadawać nie będę. Szyto kryto. Rozumie pan? Panu się także coś niecoś ode mnie okroi. Niewielka prowizja za zajęcie się tą historią. Proszę mi nie przerywać. Jestem urzędnikiem rządowym. Ale raportu nie zrobię. Interes interesem. Kapuje pan. Znam paru porządnych ludzi, którzy kupią wszystko, co jest warte kupienia. I mogę dać temu łajdakowi porządny kawał grosza, taki, jakiego nigdy w życiu nie widział. Już ja wiem, jakiego to rodzaju ptaszek. Patrzył we mnie spokojnie, otwarłszy oboje oczu, a ja stałem nad nim w nieopisanym zdumieniu, pytając siebie, czy on oszalał, czy też jest pijany. Pocił się, sapał, stękając z lekka i drapał się z takim wstrętnym spokojem, że nie mogłem znieść dłużej tego widoku i nie dotarłem do sedna sprawy. Nazajutrz przekonałem się z przypadkowych rozmów, które prowadziłem na tamtejszym malutkim dworze, że wzdłuż wybrzeża wędruje zwolna opowieść o tajemniczym białym, osiadłym w Patusanie. Człowiek ten zawładnął jakoby nadzwyczajnym klejnotem, a mianowicie szmaragdem olbrzymiej wielkości, wprost bezcennym. Zdaje się, że szmaragd bardziej działa na wyobraźnię wschodu niż wszystkie inne kamienie. Opowiadano mi, iż biały wydostał go po części dzięki swej nadzwyczajnej sile, po części zaś dzięki chytrości, od władcy odległej krainy, skąd uciekł natychmiast i przybył do Patusanu wśród najgroźniejszych niebezpieczeństw. Zdołał jednak wszystkich zastraszyć przez niezmierną swą dzikość, której nic poskromić nie zdoła. Większość mych informatorów była zdania, że ów drogocenny kamień przynosi zapewne nieszczęście, jak słynny kamień sułtana Sukkadany, który ongi sprowadzał na ten kraj wojny i klęski niesłychane. A może to ten sam kamień? Któż to może wiedzieć? I rzeczywiście, opowieść o szmaragdzie bajecznej wielkości sięga przybycia pierwszych białych na archipelag, a wiara w to podanie jest tak uporczywa, że przed niespełna 40 laty Holendrzy przeprowadzili co do tego urzędowe śledztwo. Starzec, który mi opowiadał najwięcej szczegółów o zdumiewającym micie Jimowym, był czymś w rodzaju pisarza przy nędznym małym tamtejszym radży. Tłumaczył mi, wytrzeszczając biedne, niedowidzące oczy, siedział na podłodze w dowód szacunku, że taki skarb najlepiej przechowywać na łonie niewiasty.
Lecz nie każda niewiasta nadaje się do tego. Musi być młoda. Tu westchnął głęboko i nie czuła na ponęty miłości. Pokręcił sceptycznie głową. Jednak zdaje się, że taka kobieta doprawdy istnieje. Opowiadano mu o wysokiej dziewczynie, do której biały odnosi się z wielkim szacunkiem i troskliwością, a która nigdy sama z domu nie wychodzi. Ludzie mówią, że prawie co dzień widuje się białego w jej towarzystwie. Chodzą oboje jawnie, ramię w ramię, a on ją trzyma pod rękę i przyciska do siebie, o tak, w najdziwniejszy sposób. Może to i kłamstwo, przyznawał, bo to by było zaiste dziwne postępowanie. Ale skądinąd nie ma wątpliwości, że ta dziewczyna nosi klejnot białego ukryty na piersiach.